Czy podoba wam się żaba z Nazmir, jednak cebula w waszej krwi była tak potężnie mocna, że nie chcieliście wydawać trzysta trzydzieści trzy tysiące golda? To dobrze zrobiliście, gdyż w Shadowlands będziecie mieli okazję zdobyć podobny model, a nawet lepszy zupełnie za darmo. W tym filmiku przedstawię wam, jak zdobyć tego zacnego płaza oraz przy okazji spełniając wymagania na niego. Zdobyć takiego oto mounta, zatem upieczemy dwie pieczenie na jednym ruszcie, zasilając naszą kolekcję o dwa naprawdę zacne wierzchowce, nie wkładając w to jakoś mega dużo wysiłku. Jeśli jesteście ciekawi co i jak, to już nie przedłużam. Ja jestem Kocur i zapraszam was na materiał. Żeby zdobyć oba wierzchowce, musimy udać się do krainy Ardenweald, w miejsce, które właśnie widzicie na mapie. Będą nas tam interesować wszystkie moby, a w szczególności terrory, elitki jeżdżące na takich ala jeleniach. Po paru, parunastu minutach farmienia tam wszystkiego pojawi się komunikat, że jesteśmy zbyt potężni i moby proszą Tizo o pomoc. Wtedy pojawi się mobek wyglądający jak mount, którego zaraz zdobędziemy, musimy go po prostu pokonać i tyle. Wtedy zeskoczy z niego elitka, która dropi mounta. Na chwilę obecną jest to sto procent szans na drop dla każdego członka party, ale pamiętajmy, że jest to wciąż beta i wszystko się może zmienić. No dobrze, zatem jednego mounta mamy już z głowy, przejdźmy teraz do drugiego. Na tych samych mobkach mamy szansę dropnąć item, a dokładniej grzyba. Ma on niestety mały drop rate, zatem chwilę będziemy musieli go pofarmić. Itemek ten trwa tylko dwadzieścia minut i potem znika, zatem nie macie zbyt wiele czasu, a trzeba z nim dobiec jeszcze w jedno miejsce. A dokładniej w to miejsce czeka nas tu nie lada przeprawa, gdyż mamy sporo traszu po drodze do pokonania. Wtedy musimy kliknąć na tego grzyba i poczekać, aż urośnie, gdy już nabierze swoich rozmiarów, wyskoczy z niego rarka. Ma ona bardzo dużo życia, zatem samemu bądź w dwie osoby troszkę się namęczycie, ale będzie to już ostatni krok do zdobycia żaby.
A few moments later.
Po pokonaniu tej rarki dropi mount, ma on również sto procent szans na drop dla każdego członka party. Ale tak jak u poprzednika, wszystko się może zmienić, gdy ruszą Shadowlandsy. Z mojej strony w tym materiale byłoby to na tyle. Mam nadzieję, że okazał się dla Was pomocny oraz przydatny. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzu pod filmem, a na pewno Wam odpiszę. Jeśli podoba Wam się taki content na kanale, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba. Was to nic nie kosztuje, a dla mnie to spora motywacja do działania. Dzięki wielkie za uwagę oraz poświęcony czas. Do usłyszenia, na razie, cześć.